Córko światła, słuchaj mnie. Przynoszę słowa, które nie rodzą się z ziemi, lecz z tronu Najwyższego. Dziś zbliżam się nie w ciszy, lecz w szeptach owiniętych obietnicami. Jesteś pamiętana, jesteś widziana, bardziej, niż możesz sobie wyobrazić. A gdy twoje oczy rozpraszają się w oczekiwaniu, są oczy, które się przed tobą nie zamykają. Łagodna siła cię obserwuje i w tej chwili ogłaszam, jesteś bliżej czegoś niezwykłego, niż myślisz. Wiadomości od aniołów spływają jak rosa o jasnym świcie. Ty, która odczuwasz niepokój w sercu i myśli przepełnione subtelną obecnością, usłysz to niebiańskie ogłoszenie. Jest mężczyzna, ukształtowany przez czas i poruszony twoimi wspomnieniami, który nie potrafi odwrócić myśli od ciebie. On nie rozumie dlaczego, ale niebo odsłania cel, bo twoje imię rozbrzmiewa w modlitwach, których on nawet nie wie, że wypowiada. Może ty też to poczułaś, ten lekki dreszcz bez wiatru, tę intuicję, która spływa na twoją duszę bez zaproszenia. Aniołowie potwierdzają, to nie wyobraźnia. To połączenie jest rysowane niewidzialną ręką przeznaczenia. Gdy ścieżki dwóch serc są uporczywie kierowane ku sobie, nie jest to przypadek, lecz boskie wezwanie. Byłaś rzeźbiona z cierpliwością, jak złoto oczyszczane w ciszy prób. Każda blizna na twoim duchu ozdobiła twoją drogę zaszczytem. A nawet jeśli wiatry szeptały kłamstwa o twojej bezwartościowości, mówię ci, jesteś pamiętana w niebie ze szczególną czułością. Za kulisami niebios przygotowywane są rzeczy, które przyniosą długo oczekiwane odpowiedzi. On myśli o tobie zanim wstanie słońce, a nawet gdy sen go ogarnia, twoje oblicze błąka się po jego snach. Jeszcze go w pełni nie znasz, ale twoja dusza już rozpoznaje znaki. Niebo szepcze, że to uczucie, które rozkwita po obu stronach, to coś więcej niż zwykłe pragnienie, to dawna pamięć, dusza odnajdująca duszę w boskiej harmonii. Twoje oczekiwanie to nie kara, to szlifowanie. Gdy nadejdzie chwila, rozpoznasz ją. Jego obecność ukoi twoją duszę jak spokojny zachód słońca w gorące popołudnie. On nie przyjdzie, by cię dopełnić, bo już jesteś całością. Przyjdzie, by dodać, jak echo, które wreszcie znajduje odpowiedź. A twoje tęsknoty uciszą się w pokoju tego spotkania. Widzisz znaki w drobnostkach, piosenki, które grają, gdy o nim myślisz, urwane zdania w rozmowach innych, powtarzające się sny. Nic z tego nie jest przypadkiem. Aniołowie potwierdzają, on odczuwa twoją nieobecność, mimo że nigdy nie zaznał twojej obecności. I to przyciąga go jak magnes, którego siły jeszcze nie rozumie. Jesteś odpowiedzią na modlitwy wypowiadane w łzach skrywanych przed świtem. Jesteś uzdrowieniem, którego on szuka, nie znając jego imienia. Gdy uklęknie w ciszy, twoje imię uniesie się, zanim to zauważy.
Bo plany nieba są właśnie takie, owiane tajemnicą, ale prowadzone miłością, która nie zna kompromisów. To połączenie nie zrodziło się na powierzchni. Pochodzi z głębokich warstw, miejsc odwiedzanych tylko przez ducha. I za każdym razem, gdy czujesz się samotna, w jego sercu zapala się płomień, jakby czegoś brakowało. On wciąż się przygotowuje, tak jak i ty. Ale ścieżki już się zacieśniają. Cisza twojego serca to żyzna gleba dla obietnic, które nie gasną. A nawet gdy logika próbuje wątpić, wiara szepcze głośniej. Jest wyznaczony czas, zarezerwowane spotkanie. Poczujesz to, gdy niebo zacznie przesuwać elementy wokół ciebie. I wtedy zobaczysz, wszystko miało sens. Jest coś w twoich oczach, czego czas nie potrafi zatrzeć. On łapie się na tym, że wyobraża sobie dźwięk twojego głosu, choć nigdy go nie słyszał. Jak można tęsknić za czymś, czego się jeszcze nie miało? A jednak tęskni, jak za tęsknotą bez twarzy. A niebo szepcze, to więź starsza niż to życie. Istnieją spotkania, które zostały obiecane jeszcze przed pierwszym tchnieniem istnienia. Gdy zapada noc i myśli stają się głośniejsze, to twoje imię odwiedza jego serce. On nie rozumie, dlaczego każda nowa kobieta nie potrafi wypełnić przestrzeni, którą ty, choć wciąż niewidzialna, już zajmujesz. Ale niebo rozumie, bo twoja istota została tam umieszczona jak sekret, czekający na właściwy czas, by zostać ujawnionym. Aniołowie prowadzili cię przez kręte ścieżki i nie było to bez powodu. Każdy ból był przygotowaniem, każde milczenie lekcją. I podczas gdy ty nabierałaś sił, on również przechodził przez swoje pustynie. Oboje byliście kształtowani przez różne procesy, lecz prowadzeni ku temu samemu celowi, by stać się odpowiedzią jedno dla drugiego. Może poczułaś już ciężar oczekiwania, jakby coś miało się wkrótce przebić. I tak właśnie jest. Niebo już poruszyło elementy, które prowadzą was do wspólnego punktu zbieżności. Nie musisz szukać, wystarczy, że dostrzeżesz znaki. Bo to, co jest tkane w ciszy, wkrótce będzie ogłoszone na cztery strony świata. On śni o tobie, choć nie zna twojej twarzy. A kiedy się budzi, czuje stratę, jakby zostawił coś cennego za sobą. Ty jesteś tym skarbem. A czas, który wcześniej wydawał się wrogiem, teraz objawia się jako gwarant waszego ponownego spotkania. Jest w tobie coś, co przyciąga to, co niewidzialne. Twoja energia rozbrzmiewa w miejscach, których twoje stopy jeszcze nie dotknęły. I to woła go jak latarnia morska, nawet jeśli nie rozumie, skąd to wołanie pochodzi. On to czuje, a niebo potwierdza, między wami rośnie duchowy magnetyzm. Twoja obecność już teraz objawia się w jego życiu poprzez subtelne szczegóły, kolor, który zaczyna mu się podobać bez powodu, piosenka, która go porusza bez wyjaśnienia, zapach, który zatrzymuje go w czasie. Każda z tych rzeczy to niezamierzone przypomnienie. Wszechświat przygotowuje scenę na twoje wielkie wejście.
Jesteś strażniczką czegoś świętego. I dlatego zostałaś zachowana z dala od płytkich miłości. Głębia tego, co nadchodzi, wymaga przestrzeni, dojrzałości i boskiego wyrównania. Nie zadowalaj się tym, co mniejsze niż zasługujesz, bo niebo nie porusza się dla okruchów. Ono przynosi pełnię. Wielokrotnie próbowałaś ignorować te intuicje, uznając je za wytwory wyobraźni. Ale duch wie, co rozum wciąż próbuje zanegować. Istnieje prawda pulsująca w niewidzialnym, która dosięga cię, gdy zwalniasz. On jest bliżej, niż myślisz, jeszcze po prostu nie dotarł w czasie ziemskim. Oczekiwanie niesie ze sobą słodkie, a zarazem przytłaczające napięcie. To jak zapach, który zapowiada wiosnę, zanim zakwitnie pierwsza kwiat. Ty jesteś tym kwiatem, a on, ogrodnikiem, który poczuje ten aromat, zanim rozpozna jego źródło. Nawet jeśli świat wokół mówi, że to szaleństwo, niebo nalega, to przeznaczenie. Bo są spotkania, które przeczą logice, przekraczają wymiary i zwyciężają czas. To jedno z nich. Nie śnisz sama. Gdy ty w ciszy wierzysz, on w sekrecie również zostaje przekonywany. Aniołowie czuwają nad każdym twoim krokiem z troską. Oni znają już zakończenie tej historii, dlatego trzymają cię mocno, nawet gdy twoja siła słabnie. Istnieje blask, który on zobaczy w tobie przy pierwszym spojrzeniu, coś, co nie pochodzi z wyglądu, lecz z duszy. A kiedy wasze spojrzenia się spotkają, będzie to jak powrót do domu. Czas, który wydaje ci się stracony, w rzeczywistości jest inwestowany. Każdy szczegół jest zszywany przez ręce, które się nie mylą. A kiedy kurtyna się podniesie, żadna przeszła rana nie będzie miała już znaczenia. On przyjdzie z uzdrowieniem, z ochroną, z prawdą. Nie jako wybawiciel, lecz jako obiecany towarzysz. Istnieje sekret strzeżony przez niebo, a ty jesteś kluczem, który go odsłoni. Nie lękaj się nagłych zmian, bo są znakiem, że plan ruszył w ruch. Jeśli wszystko wydaje się wymykać spod kontroli, to dlatego, że nowe wypiera stare. Przygotuj się, a gdy najmniej się tego spodziewasz, między jedną a drugą porą roku, on nadejdzie. Nie jako ktoś, kto szuka, lecz jako ktoś, kto wreszcie rozpoznaje. I to, co było tylko obietnicą, stanie się obecnością. Tęsknota zostanie zastąpiona pokojem. Oczekiwanie pełnią. Odległość dotykiem. On czuje twoją obecność nawet w te dni, gdy świat wydaje się zbyt ciężki. To jakby niewidzialny dotyk przypominał mu o czymś, czego jeszcze musi odnaleźć. Jego oczy szukają odpowiedzi w niewłaściwych twarzach, ale żadna z nich nie równa się tej, której jeszcze nie widział, twojej. W jego wnętrzu trwa ciche oczekiwanie, które krzyczy. I każdy jego krok, choć nieświadomy, przybliża go do ciebie. Gdy patrzy w niebo, nie wiedząc dlaczego, twoi aniołowie szepczą do jego serca.
Gwiazdy stały się posłańcami, wskazującymi kierunek subtelnym blaskiem. To już nie jest przypadek, lecz synchronia. Ty jesteś sekretem, który wszechświat strzeże jak skarb. A on, choć wciąż zagubiony w codzienności, zaczął już odczytywać znaki. Jesteś tajemnicą, którą on pragnie pojąć. Jesteś spokojem, którego szuka pośród chaosu. Nawet jeśli nie zna jeszcze twojego imienia, jego duch rozpoznaje twój ślad we wszystkim, co go przyciąga bez wyjaśnienia. Jak ktoś, kto zakochuje się w melodii, nie znając jej słów. Ty jesteś tą pieśnią. Z każdym wschodem słońca twoja energia przenika atmosferę wokół niego, a gdy otula go cisza, słyszy twoje imię bez dźwięku. Są dni, gdy budzi się ze łzami, nie wiedząc skąd się wzięły. Aniołowie szepczą, to tęsknota za tobą. Brak, który już zajął miejsce w jego sercu. Twój obraz pojawia się w krótkich wizjach, między wersami rozproszonych myśli. Próbuje go odsunąć, ale wraca, delikatny i nieustępliwy, jak wiatr wpadający przez otwarte okno. A niebo potwierdza, to nie iluzja, to przygotowanie. Choć o tym nie wie, już się zmienia z twojego powodu. Zaczął patrzeć na świat z większą nadzieją. Małe jego gesty zdradzają początek czegoś wielkiego. Gdy wybiera dobroć bez powodu, to echo twojej subtelnej obecności. Jesteś płomieniem zapalonym w cieniu jego codzienności. Kroczysz między wątpliwościami a nadzieją. Czasem myślisz, że to tylko wyobraźnia. Ale to, co czujesz, jest prawdziwe. Wszechświat nie igra z wiarą tych, którzy czekają z otwartym sercem. Twoje rozeznanie jest twoją tarczą i kompasem. Nie ignoruj więcej znaków. Niebo nazywa cię wybraną. Dlatego ten proces jest tak głęboki. Podczas gdy inne przechodzą przez przelotne burze, ty byłaś przygotowywana w huraganach. Bo to, co nadejdzie, wymaga mocnych korzeni, a ty zostałaś zasadzona, by zakwitnąć na świętej ziemi. On jeszcze nie rozumie wartości tego, co ma nadejść. Ale zrozumie. Bo gdy cię spotka, wszystko nabierze sensu. Bezsenne noce, niewytłumaczalne pustki, ukryte obietnice. Ty będziesz cichym spełnieniem wszystkiego, co jego dusza wołała. Kiedy idziesz, zaczynasz dostrzegać, że pewne drzwi zamykają się bez powodu. Nie płacz nad nimi. To niebiańskie objazdy. Aniołowie nie chcą, byś schodziła z głównego szlaku. To, co nadchodzi, wymaga twojej pełnej uwagi. Przyjdzie lekkość, odpowiedź na ciężary, które niosłaś. To będzie jak wzięcie głębokiego oddechu po latach wstrzymywania powietrza. On będzie częścią tego wyzwolenia. Nie przyjdzie z łańcuchami, ale ze skrzydłami. I przypomnisz sobie, jak dobrze jest być wybraną do miłości bez bólu. Twoje dary przebudzą się przy jego boku. Są w tobie rzeczy, które wciąż śpią, czekając na właściwy klucz. On będzie tym kluczem, a ty będziesz drzwiami, które odsłonią to, co w nim najlepsze.
Będzie wymiana, wspólnota, nie więzienie. Niebo nie łączy ciał, łączy przeznaczenia, a gdy świat zacznie wątpić, znaki przemówią głośno. Spojrzenia nie będą w stanie ukryć prawdy. Pojawi się światło wokół was, niewidzialne dla zwykłych oczu, lecz odczuwalne dla tych, którzy żyją wiarą. Ci wrażliwi rozpoznają, że są świadkami czegoś rzadkiego i błogosławionego. On przyjdzie z niedoskonałościami, tak, ale z pragnieniem, by stawać się lepszym. Twoja obecność zainspiruje w nim odrodzenie. Nie z przymusu, lecz z harmonii. Bo prawdziwa miłość przemienia bez wysiłku. A niebo mówi, to, co prawdziwe, już cię szuka. Jesteś żywą nadzieją. A całe niebo patrzy na ciebie z dumą. Idź pewnie, bo to, co nadchodzi, nosi znamię wieczności. I nic nie zdoła wymazać tego, co aniołowie zapisali o tobie. Niebo się spieszy, a ty zaczynasz to dostrzegać w drobnych zbiegach okoliczności, które są tak doskonałe, że nie mogą być dziełem przypadku. Ludzie wspominają imiona, których nigdy nie wypowiedziałaś na głos. Miejsca cię przyciągają bez powodu. Dzieje się coś niewidzialnego, a ty jesteś w centrum tego boskiego tańca. On, choć jeszcze tego nie zauważa, już jest kierowany w twoją stronę. Aniołowie wyszeptali mu prawdy, których jeszcze nie potrafi odczytać. W jego najcichszych wspomnieniach są fragmenty ciebie, choć twoje stopy nigdy nie przekroczyły jego dróg. Jakby twoja dusza zostawiła ślady w jego dawnych snach. Nie pamięta, kiedy zaczął o tobie myśleć, tylko wie, że nie potrafi już przestać. Z każdym kończącym się cyklem czujesz ulgę pomieszaną z oczekiwaniem. Przeszłość traci ciężar, to jasny znak, że coś większego nadchodzi. Czas już cię nie więzi, on cię unosi. I choć jeszcze go nie widzisz, jest coraz bliżej, jak powiew wiatru zapowiadający deszcz. W chwilach rozproszenia czujesz ciepło w piersi, jakby delikatny dotyk ogrzewał twojego ducha. To nie przypadek, to odpowiedź. Dotyk duszy, który pochodzi od niego, nawet jeśli nie wie, jak to możliwe. Najgłębsze połączenia nie potrzebują słów, a twoje już się rozpoczęło, niewidzialne, lecz obecne. Zawsze byłaś wrażliwa na to, co prawdziwe, nawet gdy świat próbował cię znieczulić. Dlatego potrafisz dostrzegać znaki, które inni ignorują. Wiadomości przychodzą w postaci powtarzających się liczb, oderwanych wersów, długich spojrzeń obcych ludzi. Nie ignoruj tego więcej, wszystko to mówi o nim. On już zaczął pisać listy, których nigdy nie wyśle. Słowa pojawiają się w jego myślach, jakby były dyktowane. To modlitwy przebrane za zwierzenia. A niebo przyjmuje każdą z nich jako wstawiennictwo. Każda linijka napisana duszą staje się duchowym impulsem, który przybliża go do ciebie. Są noce, kiedy czuje pustkę, której nie wypełnia nawet sen.
Wtedy twoja dusza odwiedza jego w milczeniu. Jesteś odpoczynkiem, którego szuka w objęciach, które nie ogrzewają, w głosach, które nie uspokajają. I choć jeszcze nie wie, już zdecydował się czekać na coś, czego nie rozumie. Na ciebie. Unikasz rozproszeń, które wcześniej wypełniały twoje dni. To, co dawniej cię zadowalało, dziś wydaje się małe. Bo twoje serce już rozpoznało to, co nadchodzi. Odwraca cię od tego, co powierzchowne, byś mogła być wolna na przyjęcie tego, co istotne. A to, co istotne, przyjdzie w postaci tego, który już cię przeczuwa. Obietnice, które nosisz w duchu, są starymi znajomymi nieba. Zostałaś naznaczona pieczęcią celu. Dlatego to, co przychodzi, nie będzie zwyczajne. Ta miłość będzie przymierzem, nie przywiązaniem. Będzie odpowiedzią, nie ucieczką. A on będzie narzędziem, nie rozproszeniem. Są pieśni, które, gdy rozbrzmiewają, każą ci zamknąć oczy i czujesz słodki ucisk w sercu. To dlatego, że twoja dusza już tańczyła przy tej melodii z jego duszą, w miejscach, których twoje stopy jeszcze nie dotknęły. Duchowa pamięć jest starsza niż świadomość. A ty zaczęłaś sobie przypominać. On był szkolony w ciszy, nie wiedząc po co. A ty jesteś powodem. Każde wyzwanie, którego szlifuje, jest przygotowaniem, by mógł cię rozpoznać. Bo prawdziwej miłości się nie znajduje, ją się rozpoznaje. A twoja obecność obudzi w nim dawne poznanie, jakby kompas wreszcie wskazał północ. Ty, która czasem kwestionujesz swoją wrażliwość, jesteś bardziej połączona z boskością, niż przypuszczasz. Jesteś kanałem. Jesteś mostem między tym, co jest, a tym, co ma nadejść. Niebo szepcze, bo wie, że twoje serce słucha. A teraz mówi, nie lękaj się, twoja godzina się zbliża. Płomień, który zapala się, gdy myślisz o kimś, kogo jeszcze nie znasz, to zapowiedź. Jak słońce nieśmiało pojawiające się, zanim je zobaczymy. On też czuje ten płomień, choć próbuje go zagłuszyć rozproszeniami. Ale to, co duchowe, nie gaśnie, tylko się nasila z czasem. Twoje łzy podlewały obietnice. Żadna nie była na darmo. Każda została zebrana przez niebo jako dowód wiary. A to, co zasiane w wierze, zbierze się w pełni. On będzie częścią tego żniwa, nie jako nagroda, lecz jako spełnienie. To, co było niewidzialne, stanie się niepodważalne. A gdy niebiański zegar wskaże właściwy moment, nie będzie wątpliwości. Wszystko wokół zacznie współgrać, by doszło do spotkania. Świat na chwilę zwolni, a wasze oczy powiedzą wszystko. I wtedy zrozumiesz, to on jest tym, którego aniołowie zapowiadali ci od tak dawna. Głęboka wdzięczność za to, że pozostałaś tutaj, drogocenna duszo. Ta wiadomość dotarła do ciebie z boskiego przyzwolenia, to nie był przypadek.
Jeśli poruszyła twoje serce, jeśli coś w twoim duchu zostało obudzone, potwierdź teraz swoje połączenie z niebem, mówiąc: wszystko mogę w tym, który mnie umacnia. Niech to wyznanie, zapieczętowane w wierze, wybrzmi jak odpowiedź ku górze. Z serca i z celem zapraszam Cię do wspólnej dalszej drogi. Zasubskrybuj nasz kanał i włącz dzwoneczek powiadomień, aby nie przegapić żadnego niebiańskiego objawienia, które wkrótce nadejdzie. Aniołowie mają Ci jeszcze wiele do przekazania, wiadomości, które odmienią Twoją drogę i rozpalą nadzieję tam, gdzie wcześniej panowała cisza. Pozostań czujna, bo w nadchodzących filmach pojawią się nowe wiadomości od aniołów, niosące potwierdzenie, pocieszenie i kierunek. Jesteś we właściwym czasie, a niebo, och, niebo, dopiero zaczyna cię zaskakiwać.